Szafa ProDevice D S S do przechowywania nośników danych. Szafę ProDevice D S S do przechowywania nośników danych otrzymasz w dedykowanym opakowaniu. Usuń opakowanie i umieść szafę na stabilnym podłożu. Szafa ProDevice do przechowywania nośników posiada sześć lub siedem szuflad, w zależności od modelu. Model D S S pięćset posiada pięć dużych szuflad i jedną mniejszą. D S S sześćset ma dwie duże szuflady oraz pięć małych. Szuflady zamykane są zamkiem z blokadą Ultra Track. W komplecie otrzymasz dwa klucze. Otworzenie jednej z szuflad powoduje blokowanie pozostałych. Szuflady szafy na nośniki danych ProDevice D S S wyposażone są w przegrody separujące, które mogą być dowolnie konfigurowane w zależności od rodzaju przechowywanych nośników. Szuflady wyłożone są matą wygłuszającą, minimalizującą możliwość przemieszczania się nośników.